Hej kochani, tutaj Sheti i dzisiaj mój bajeczny pushing jak najbardziej pasuje do tematyki filmu, ponieważ przedstawię Wam mój TBR na ten rok. Ja teoretycznie nie słynę z robienia TBR-ów, bo nigdy mi to nie wychodzi i nawet jak sobie coś zaplanuję, to potem i tak to się gdzieś tam wszystko popląta. Natomiast stwierdziłam, że mam dużo w sumie zalegających na półce książek, które już dawno chciałam przeczytać. Jakoś ciągle nie mogę sobie znaleźć dla nich czasu, więc może faktycznie jak sobie stworzę taką listę książek, które chciałabym w tym roku przeczytać z tych półek, to będzie mi łatwiej, bo jak będę widzieć po prostu taką listę hańby, że sobie wypisałam, a nic nie przeczytałam, no to może się zmobilizuję. I w sumie wzięłam sobie tych książek naprawdę sporo i początkowo miało być 10 pozycji, potem miałam być 12, potem stwierdziłam, że 20 i w końcu nie wiem, ile ich wyszło, ale no ja tak czy siak dużo czytam, więc myślę, że jakoś się z tym uporam. Tak jak mniej więcej przeliczyłam, to będą jakieś chyba dwie książki na miesiąc, no zależy, w którą stronę z tym pójdę. Ale nie przedłużając, zaczynamy. Ten rok będzie mi upływał prawdopodobnie pod hasłem Leigh Bardugo, ponieważ pierwszą książką na moim TBR jest Nine House od niej. To jest książka, którą zamówiłam pod koniec zeszłego roku, dotarła do mnie i jakoś jeszcze właśnie nie miałam na nią czasu, a podobno jest przegenialna, więc zdecydowanie musiała się znaleźć na mojej liście teraz TBR-owej. Podobnie jak Król z bliznami, którego też właśnie zamawiałam jakoś razem przy okazji z tą książką, oczywiście nie tą, w sensie nie z tej samej strony, ale jakoś w jednym czasie po prostu zamawiałam z różnych księgarni książki. No i Król z bliznami, Leigh Bardugo, kolejna pozycja. Też chciałabym ją jak najszybciej przeczytać. Nie wiem, czy mi się uda jak najszybciej, ale mam nadzieję, że w tym roku na pewno. I to nie koniec Leigh Bardugo, ponieważ w końcu chciałabym się też zabrać za Szóstkę Wron i co za tym idzie za Królestwo Kanciarzy, bo po prostu nie dowierzam, że ja tego jeszcze nie przeczytałam, gdzie ja po prostu tak kocham mocno Griszę i całe to uniwersum i w ogóle twórczość Leigh Bardugo, jej pomysły i styl, język, wszystko, że no to jest po prostu dla mnie jakiś absurd, że te książki tak długo zalegały i aż mi po prostu z tym jest głupio. Mam nadzieję, że się nie zawiodę i mi się spodobają podobnie jak Grisha. To by było na koniec Leigh Bardugo. 4 książki. Następne dwie, które mam tutaj położone, to są w ogóle książki, które mi przyszły do głowy od tak. Jakoś tak mówię, kurde, miałam to kiedyś przeczytać. I pierwsza książka to jest Spuścizna Atlantydy. To chyba nikogo nie zdziwi, jak mnie zna, bo wie, że ja kocham Atlantydę i całą tematykę z tym związaną. Natomiast nie jestem w stanie wam do końca przybliżyć, o czym jest ta książka. Nawet nie wiem, czy ją będę recenzować, bo jak tak ją kilka razy przejrzałam, kartkowałam, to to nie jest książka łatwa. Jest taka...
Dziwna, niby wiedza tajemna, niby paranauka i tak dalej, ale mój znajomy, od którego ją kupowałam, powiedział, że powinnam to przeczytać, że na pewno mi się spodoba, że jest tego warta, że jest to książka mocna i konkretna pod względem tej tematyki, więc mam nadzieję, że w końcu będzie, że tak powiem, odhaczona. A kolejna to jest książka Świat na rozdrożu. To jest książka, która już była dawno temu wydana tak naprawdę, ale mi się wydaje, że to jest wciąż bardzo aktualny temat, że jednak znajdujemy się na tym rozdrożu już naprawdę przy granicy tego, co się dzieje z naszą planetą, co się dzieje z nami jako ludźmi, z nami jako gatunkiem, z innymi gatunkami. Więc jeżeli chce się lepiej może zrozumieć świat i wszystko, to powinno się takie książki czytać. Ona jest przepięknie wydana. Ja o niej usłyszałam tak naprawdę na bioetyce, chyba na studiach jeszcze magisterskich, więc to było trochę dawno temu, ale w końcu też jest, bo ja ją wtedy, pamiętam, kupiłam, potem jej już nigdzie chyba nie można było dostać i ona tak leży, leży, leży. Więc tak, to jest książka aktualnie na czasie. Z takich trudniejszych książek to by było chyba na tyle, natomiast no mam jeszcze tutaj tak naprawdę sporo wszystkiego, co bym chciała przeczytać. I w końcu mam nadzieję uda mi się zabrać za Niby Noc, a co za tym też idzie, za Bożogrobie. To jest podobno przegenialna seria, w ogóle ma wychodzić film, serial, ekranizacja w każdym razie. I dużo osób mi tę książkę polecało i mówiło, jak to tego jeszcze nie czytałaś? Jestem przekonana, że ta książka Ci się spodoba. Więc no zobaczymy. Nie wiem, na ile inni znają aż tak dobrze moje gusta czytelnicze, ale naprawdę sporo osób powiedziało, że to na bank będzie po prostu moje takie wow, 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 ale super. Seria, książka, jeden kit. W każdym razie może w końcu się przekonam, czy faktycznie. Dalsze książki, nie pokażę Wam okładek, pokażę Wam tak. Mam tutaj czwarty tom serii Red Rising, która w Polsce prawdopodobnie już nie będzie kontynuowana z tego co wiem, więc czwarty tom już jakiś czas temu zamówiłam sobie po angielsku. To jest w ogóle taka cegiełka. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, że mam w tym TBR-ze praktycznie same cegły, nie? To jest po prostu ogień. No i Iron Gold przyjdzie mi czytać po prostu w oryginale po angielsku, a ja tą serię kocham, ona jest niedoceniana, a kocham ją całym serduszkiem, więc cieszę się, że mam kontynuację. To za chwilę. No i w końcu musiała też nadejść pora na to, żebym zaczęła dalej czytać Marka Lawrence'a, bo jakiś czas temu zaprzepaściłam to, zaprzestałam, a Mark Lawrence jest naprawdę świetny i bardzo lubię jego pomysły i sposób, w jaki pisze. No i wybór padł akurat na Czerwoną Siostrę. Mam też drugi tom na półce, trzeci mam zamiar kupić, więc jak tylko ten mi się spodoba, a myślę, że mi się spodoba. Mark Lawrence jest takim człowiekiem, którego ja biorę w ciemno, bo jakoś tak czuję, że to jest to. Dlatego tym razem będzie to Czerwona Siostra. I to jest coś, co już w ogóle długo zalega. To jest Gra o Tron. I tak, ja jeszcze nie przeczytałam Gry o Tron. Powiem więcej, nie obejrzałam serialu, wciąż jestem na drugim sezonie, ale wszystko wiem, jak się działo. No, powiem wam, że ciężko w internecie co jak co, ale o Grze o Tron uniknąć spoilerów nie da się, a wykonalne. Więc generalnie mniej więcej wszystko wiem, co tam się działo. Pewnie kiedyś nadrobię i serial. No to chciałabym w sumie nadrobić książkę, bo czytam inne książki już George'a Martina, tej jeszcze nie, więc tak jakoś czuję, że po prostu by w końcu wypadało, biorąc pod uwagę, jak długo już u mnie leży.
I książka Jima Butchera, inna niż Akta Dresdena, Wiatrogon Aeronauty. Tę książkę polecił mi kuzyn bardzo dawno temu, znaczy no dobra, może nie tak bardzo dawno temu, ale ze 3 lata temu. Ja ją wtedy kupiłam i jej nie przeczytałam. Cała ja. <laughs> To jest po prostu fenomen, że tak to wygląda. No ale zobaczymy. Akta Dresdena polubiłam, więc może ja Wiatrogon Aeronauty też polubię. No i teraz ta książka, którą sobie schowałam, odłożyłam za siebie. I to są Wichrowe Wzgórza w oryginale od Emily Bronte, czyli moja ukochana powieść. Ja Wichrowe Wzgórza kocham całym serduszkiem, po prostu uwielbiam. I to jest właśnie pierwsza książka z TBR, którą zaczęłam już czytać w tym roku, już kończę, jak widać, już sobie pozaznaczałam też wszystkie moje ukochane cytaty, które praktycznie i tak znam na pamięć, ale ważne, żeby były zaznaczone też w tym wydaniu. To jest w ogóle chyba najpiękniejsze wydanie Wichrowych Wzgórz w oryginale, jakie ja widziałam. I jak ja tylko zobaczyłam w Warszawie w księgarni jakiejś A w Złotych Tarasach, nie pamiętam teraz, to ja jej tak wzięłam i mówię, będziesz moje. Patrzę na cenę, mówię, dobra, może nie będziesz moje. A potem mówię, Jezu, musisz być moje. I no i zostało moje. Więc grube pieniądze, znaczy no grube, no stówka. Ale po prostu wiecie, to było takie coś, że wchodzisz, coś na ciebie patrzy, bierzesz to do ręki i już czujesz, że tego nie odłożysz po prostu i nie zostawisz tego. I jak ja bym tej książki nie kupiła, to ja bym potem, znając mnie, wracała za tydzień do Warszawy, żeby ją kupić, albo bym prosiła kogoś, żeby po prostu poszedł mi ją kupił i przysłał, bo nie mogłabym o niej zapomnieć, więc cieszę się, że po prostu od razu znam siebie na tyle, że wiedziałam, jak to się skończy i kocham Wichrowe Wzgórza. Mówiłam już, że kocham Wichrowe Wzgórza. Na pewno niejednokrotnie mówiłam. Po prostu uwielbiam. Następną książką, którą tutaj mam, też jest książka po angielsku. I to jest w końcu The City of Brass, które tak często poleca Zuza z kanału Kulturalna Szafa. Więc biorąc pod uwagę jej zachwyty, a że my mamy czasami podobne gusta czytelnicze, to w końcu może mi się uda to City of Brass też przeczytać. Jestem ciekawa, czy faktycznie mi się aż tak spodoba ten świat i to wszystko, co się tutaj dzieje. Dalej, dalej, dalej. Skrzydła gadżeta. O Jezu. Tutaj mam z kolei Wojenną Burzę, bo też ją jakiś czas temu dostałam, nawet właściwie z podpisem od Wiktorii Aviar. To była akcja na krakowskich targach książki w zeszłym roku. No i ja tą serię naprawdę lubię, naprawdę. Ona jest fajna, podobało mi się poprzednie tomy, a to jest tom, no wiecie, finałowy chyba, nie? Finałowy? Tak, finałowy. To jest już wielki finał, więc trzeba ten wielki finał po prostu przeczytać. Myślę, od czego zacząć. Dobra, teraz to chyba już nie ma znaczenia. Akademia Wampirów. Ja kocham Richelle Mead, a Akademii Wampirów jeszcze nie było mi dane czytać w ogóle. Gdzie Kroniki Krwi pochłonęłam, Sukuba pochłonęłam, kocham praktycznie wszystko od Richelle Mead, więc jestem przekonana, że Akademię Wampirów też po prostu pokocham, bo to jest po prostu miłość do tej autorki i do jej twórczości i pomysłów. Zresztą tu jest, z tego co wiem, Adrian Iwaszkow, a Adrian Iwaszkow to jeden z moich książkowych mężów, więc na pewno będzie super.
Potem mamy książkę Cinder i mam też kolejne tomy na półce i tą serią też się wiele osób zachwyca, więc jestem ciekawa, czy i mnie się uda nią zachwycić, gorzej jak nie. A jest przepięknie wydana, tak jak już kiedyś mówiłam, albo nie mówiłam, Papierowy Księżyc naprawdę wie, w jaki sposób wydawać książki, żeby pięknie wyglądały. No i mamy coś, co być może ktoś z Was skojarzy, czy nie. Nie wiem, czy kojarzycie taką serię Pośredniczka od Meg Cabot. Nie wiem, czy wiecie, że dawno temu, <laughs> i nieprawda, dawno temu, może nie tak dawno temu, ale jednak też nie wczoraj. Próbuję znaleźć datę i nie widzę. No dobra, 4 lata temu. 4 lata temu wyszła kontynuacja Pośredniczki, która już też miała milion lat. No i też do tej pory jej nie przeczytałam, więc to jest w planie ten 7. tom, który w ogóle mega się objętościowo różni od pozostałych 6, ale nieważne. Pozostałe 6 wyglądają mniej więcej tak, przynajmniej w tym wydaniu polskim. To jest natomiast taka nowelka, która jest jakby prequelem do tego 7. tomu, więc to też taki zestawik do przeczytania. I słuchajcie, zbliżamy się do końca, myślałam, że będzie gorzej. Ostatnia książka, a właściwie seria, nie wiem, ile mi się uda z niej przeczytać, to jest seria o Mercy Thompson. I teraz wszyscy robią oczy zdziwienia, jak to Shetty nie czytała o Mercy Thompson, skoro kocha urban fantasy. No nie czytała, no. Tak wyszło, że nie czytała. A tak wyszło, że ma praktycznie całą serię na półce i jeszcze jej nie przeczytała, <laughs> co jest absurdalne. I naprawdę, wiele osób mi nie dowierza, że ja jeszcze nie przeczytałam Mercy, ale tak, nie przeczytałam Mercy, przyznaję się bez bicia. Ale nadrobię to w tym roku. Tak myślę. Mam nadzieję, że więcej niż jeden tom. I tak się prezentuje mój TBR. Mam nadzieję, że mu podołam. Mam już zrobioną nawet całą listę właśnie w moim magicznym, pięknym kalendarzu Scotta Simona. Polecam, Kot Simona, super. Więc teoretycznie sama lista nie wygląda najgorzej, a gdybym sobie wypisywała na przykład każdy tom Mercy, to już by wyglądało gorzej, więc tego nie zrobiłam. Tak, wpisałam sobie tylko Mercy Thompson i nawet jak przeczytam jeden tom, to sobie odhaczę na zielono. Póki co będę mogła na pewno odhaczyć Wichrowe Wzgórza, a jak pójdzie z całą resztą, no to zobaczymy. I dzięki za oglądanie, do zobaczenia, a jeżeli wy macie jakiś plan czytelniczy na ten rok, to dajcie koniecznie znać w komentarzu. Na razie!